Czym jest Giro di Toscana nie dla turystów? Są to wycieczki fakultatywno-krajoznawcze, zazębiające się z weekendem, trwające maksymalnie trzy lub cztery dni, w których odwiedzacie takie miejsce jak te, w którym się znajduję, od Pizy przez Florencję po Cortonę, Arezzo, czyli najwspanialsze miasta znane na całym świecie. Buongiorno a tutti! Ciao! Z Toscanizzazione otrzymacie najlepsze wino, śpiew, muzykę, najlepszą włoską atmosferę, przepyszne domowej roboty jedzenie, niesamowite krajobrazy, wspaniała architektura oraz świetne towarzystwo naprawdę cudownych ludzi, z którymi będziecie podróżować w małym gronie.